Dzień dobry. Tu Kimiko.
Dzień dobry, hebini. Cmentarzysko spłoniętych żab.
Bardzo spłoniętych żab.
Straszliwie spłoniętych żab. Niewiele z nich zostało tak naprawdę.
Biedne żapy.
I będziemy... Co będziemy robić?
Kontynuować, Mario.
Będziemy kontynuować zarzynanie Mario. Okej, jesteśmy już.
A ja mam tylko prośbę, nie kradnij mi znowu żyć.
<laughs> Nie kradłem!
Jak to nie? Cały czas kradniesz mi życie. Mhm.
Niewielkaś.
Ciekawe przez kogo. Czy ja to wina?
No ja nie pamiętam, jak ostatnio się skończyła nasza zabawa z tą grą, więc
Mhm, oczywiście.
prawdopodobnie niczyja.
<laughs> Mm, tak.
Cholera, mogłem ci przynajmniej dać grzyba. No patrz, jest prawie równo. Ja mam siedem, ty masz pięć, dobra.
No, świetnie.
Nie ma lagów?
No, nie, nie, nie masz laga?
Nie, he.
Chodź tu, chodź tu! Teraz jest mi smutno.
Dobra, to jest mało sprawiedliwe. Czekaj, zaraz będzie kolejny grzyb, chodź.
Ty, teraz jest mi smutno.
Damy radę.
Będę płakać.
Chodź, nie ma, nie ma co czekać, trzeba stąd iść.
Płaczę. E, ej, to jest nie fair!
Patrz, podłożę cię nawet grzecznie. I idziemy dalej.
Ja nigdzie nie idę.
Brawo, poszłaś z własnej woli, nie musiałem cię wciągać. O, plansza pływana.
Ja nie umiem pływać. I co teraz?
Klikasz bardzo szybko skok, żeby pływać. Tylko nie wpadnij na ryby. Tak jak ja na przykład.
Ja wiem o tym, że nie wpada się na ryby. Powiedziałam, że ty nie wiesz.
Czekaj, wypluję na ciebie grzybem pewnie.
No, świetnie.
Ale to nie była moja wina, wiesz? Jakbyś tego nie podbiła, to chciałem dać go tobie.
No, jestem ciekawa, jak zamierzałeś to zrobić, będąc tam.
A tym samym motywem, który robiłem ostatnio, kiedy łapałem monetki?
Nie! Dame.
Nie przejmuj się.
Nie umiem pływać.
<clears throat> Nie przejmuj się, to się tak często zaczyna, potem będzie lepiej. No, hej you. Uważaj, to zielona jest złośliwa. Ona biegnie prosto, żeby cię załatwić. No, że nie da się ich rozbijać od dołu. Właśnie, dobra, dobra, łap sobie. A, jest okej. Chciałem zrobić to. U, to by mi nic nie dało, ale dałoby mi przy tym tym. Wiecie.
Nie!
Uważaj.
Mówię, nie umiem pływać.
<laughs> Dasz radę, to tylko jedna plansza.
To jest beznadziejne, nie lubię jej.
<laughs> Jest cudowna. Ej, odbij się od mojej głowy i spróbuj skoczyć tam wyżej. Jest tu coś?
Nie wiem.
A spróbujmy pójść tam dalej. O! Tu jest tą te monetki. Gdzie jesteś? <laughs> Chodź do mnie, Luigi!
Pierdyliard rybek.
Rybki.
Wiesz, nie udało nam się zebrać monetek, ale... A, jest okej. Okay. Life dla mnie, life dla ciebie.
O nie, o nie!
Znowu masz pięć.
Ryby!
Tyle rybów.
A ty masz osiem.
No, ale masz pięć z powrotem.
Świetnie.
Więc jest sprawiedliwie. Łap, bo tutaj będzie pewnie, no, bonus. Ja złapię tam na dole.
A ja łapię to.
Okej. O, punkty też mam wspólne. Wiesz, że nie mam żadnych monetek jeszcze na tym poziomie? Myślę, że gdzieś zlamiliśmy trochę.
Tam jest jedna monetka.
No, to u góry wiem. U, to też zamarza. Czekaj, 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 bo tu był jakiś wredny motyw z tym. Tak, to się strasznie szybko odmarza. Proponuję przepłynąć nad tym.
Nie!
Też można w teorii. Dobra. Hm. Hop. Dobra, złapię ją. Nie przejmuj się. Jest dobrze. Płyń dalej. Nie daj się zjeść.
A to mnie może zjeść?
To cię może zjeść. Widzisz, że zamyka pa paszczę? A nie, to była pierwsza monetka, jest okej.
Tak?
Czy jeszcze gdzieś dwie pozostałe są?
O nie!
Patrz, jaka mi milisekunda. Milisekunda i byłabyś bezpieczna. Złap sobie chociaż grzyba.
No tak, świetnie, już. Pędzę. O, pędzę, lecę.
A, widzisz? Pomogła ci ta małża. Jest druga monetka. Dobrze, będziemy pro i uzbieramy wszystkie monetki w tej grze, co?
Boże... Nie, nie, nie lubię, nie lubię pływać. Pływające plansze są nie dla mnie.
Hmm. Myślę, że może trzeba zamrozić ryby i na rybach? No.
Jest taka możliwość.
Jest dobrze. Ha!
Brawo, Mario! Woo!
Czyli bez tego power-upa w ogóle nie dałoby się zdobyć tej monetki. That's...
To nie jest zbyt miłe.
Zastanawiam się, czy nie ma czegoś wyżej, ale nie. Dobra, pójdź pod nią, pod nią, pod nią, pod nią, pod nią, pod nią.
Nie, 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 nie!
Zagapiłem się na ciebie i prawie spadłem. Tyle dobrego, że ona nawet jak się rozbije, to potem spadnie na dół. Protip. Trzeba lecieć po monetkę. Fajnie, trzeba zamrozić tego gnoju. Czy... Nie? Nie, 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 alum, purum. Tak. Właśnie tak. O, patrz, wyszło. A spróbuj wejść do rury. Uhu.
Uuu, hydraulik wchodzi do rury. Pamię pamiętam, jak to powiedziałeś, bo hydraulika ciągnie do rury.
Kolejny raz. Hydraulików strasznie ciągnie do rury.
O, to dla mnie, to dla mnie!
Niech będzie. Tylko nie daj się jeszcze zjeść przy okazji, a tam jest wredna ryba.
I, i to też dla mnie.
Nie daj się zjeść. Nie daj się zjeść, Luigi!
No tak.
Oj.
No tak. Tak było.
Uratuj swojego brata idiota. Ła! A.
O, dobra, rozbiłem tą głupią rybę. Łap sobie.
To było...
O, masz, masz, będziesz strzelała ogniem pod wodą. A tutaj nieśmiertelność.
No ej!
No łap, łap, pływaj, pływaj, płyń za nią, płyń. Jest! W ostatniej chwili, będziesz miał ją dłużej niż ja.
Wow. Ale ze mnie fartuch.
Mówi się koksa, nie fartuch, nie wiesz? Bardzo dziwnie wymawiasz słowo pro. Uważaj, wredne ryby.
A, już mi się skończyła nieśmiertelność. Oj, oj.
O, czekaj, tu jest życie. Tu są ryby. Tam jest życie. I ryby.
O, opłacało ci się, naprawdę?
Tak, opłacało się całkiem. To było całkiem opłacalny deal. Było całkiem opłacalny deal.
Mhm.
Był całkiem opłacalny deal.
O Boże, nie, to są te latające...
Tak, parakupa. Dzięki, Luigi. Świetnie się sprawiłeś. Jak ty skoczyłaś tak wysoko?
<laughs> Nie wiem.
Pewnie swoim śmiesznym double jumpem co ostatnio, tak?
Co?
Którego nie mogło być.
A co, nie da się double jumpować w tej grze? Nie zauważyłam.
Nie da się.
<laughs>
Niesprawiedliwe, że niektóre rzeczy udają ci się, bo nie wiesz, że nie mogą ci się udać.
O, to zawsze tak jest, że przychodzi ktoś, kto nie wie, że się nie da i to robi.
Okej. Teraz idziemy do bonusa, czy idziemy od razu dalej? Góra, góra czy dół?
Wszystko mi jedno.
Twoja decyzja, skarbie.
Wszystko mi jedno. Ja jestem mocno niezdecydowana. Jeżeli będziemy czekać na moją decyzję, to, to będziemy tak siedzieć jeszcze dobre dziesięć minut.
To góra czy dół? To idziemy do bonusa.
Um,
Najpierw będziesz miał czas, żeby się zastanowić, ok?
dobrze.
U góry może być trudniej, bo tam są grzyby, czyli będzie dużo skakania.
To ja nie chcę, żeby było trudno.
Nie chcę cię martwić, w którymś momencie tej gry i tak będzie trudno.
To wtedy ty będziesz grał sam.
Myślę, że to mocno niesprawiedliwe i będziemy musieli grać na dwie osoby, bo to o to chodzi. Tak! Dobrze się zaczyna.
I... O!
Świetnie!
Gratuluję! Dobrze ci poszło.
Jestem tajnym szpiegiem Bowsera.
I gdzie moje bonusy?
I ta smutna melodyjka.
Gdzie moje bonusy?
Może ja już w to nie będę grał.
Nie graj, przestań. Skończ to.
No właśnie, że będę dalej. A, dobra.
Co się właśnie stało?
Wpadliśmy na gumbę, to są tacy przeciwnicy na planszach, z którymi jak wpadniesz na nich, to musisz zebrać te, te osiem grzybków, co jest na dole. I uważaj, bo to potrafi być... Właśnie. Dajesz, dajesz.
Super! Straciliśmy nasze bonusy, świetnie!
Uuu!
I dostaliśmy za to trzy grzyby.
Świetnie, tyle wygrać.
Od grzyba.
Na co grzyb mógł nam dać? Tylko grzyba. Tak to działa. Jak masz grzybicę, to rozdajesz innym grzyby.
Ja się tak momentami zastanawiam, grzyb dał nam inne grzyby do pożarcia. Czujesz ironię?
Może nie lubił tamtych grzybów.
A może myślał, że to wiesz, poświęci swoje dzieci i dzięki temu księżniczka przeżyje.
Przestań. Przestań.
Dobrze, przestaję.
To nie jest dobry pomysł. Skończ to.
<laughs> Wydawał się całkiem dobry. Jak wiele głupich pomysłów. Tu trzeba będzie biec.
Chyba...
Biegniesz trzymając jedynkę. Ten, ten sam, którym strzelasz.
Biegnij, Luigi!
No, o, dzięki! To była moja wina, wiem. Jedynka. Mhm.
Sorry?
Mhm. Nie szkodzi, tak to mniej więcej działa. A zauważyłaś, że oni tańczą w rytm muzyki?
Nie!
No to ci o tym mówię.
<laughs> To nie było z zupełnie innego powodu. Dzięki!
Proszę. Czekaj. Skoczysz mi na głowę, czy skoczymy po para... Nieważne. Paraolimpijczykach chciałem powiedzieć.
Paraolimpijczykach. To chyba nie byłoby zbyt miłe, gdybyśmy skakali po paraolimpijczykach.
Myślę, że ta gra mogłaby nie wyjść, gdybyśmy skakali w niej po paraolimpijczykach.
Co, co, co ja zrobiłam?
A słyszałaś kiedyś taką bajkę o ziarnku grochu? Tutaj ktoś w tych kamieniach zasiedział, zasadził ziarnka grochu.
Ziarn, ziarnku, gro, ziarnku grochu? Tak, to była taka księżniczka, która spała na ziarnku grochu.
No dobra, fasoli. Jakiegoś chwasta. Chciałaś mi to zabrać, prawda? Chciałaś. Widziałem żądzę zabrania mi nieśmiertelności w twoich oczach.
No oczywiście, że chciałam ci to zrobić. A ty mi jak zabierasz życie, to wszystko jest w porządku, tak?
No, grubsza. A, nie, nie, nie. No, no, no. Skakujesz po mojej głowie? Skoczysz po mojej głowie?
Nie umiem.
Prawie. <laughs> Piękne, piękne masz udźwiękowienie, skarbie.
Nie śmiej się ze mnie.
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Musimy, musimy czymś zapełnić czas antenowy. To równie dobrze może być to. O Chrysta, może choć spróbujemy.
Nie! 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 Nie!
<laughs> Skacz!
Nie! Nie! Nie!
Skacz! Dasz radę, Luigi! Jest nieźle. Dobra, wskakuj.
Nie mogliśmy tu wpaść na samym początku.
Mogliśmy, ale tam było śmieszniej. Bo ja po tobie wskoczę.
Dobrze!
Woohoo!
Jest i drugi.
Co nam to dało? Nie!
<laughs> Dlaczego to robisz? Dlaczego nagminnie próbujesz zginąć? Złap sobie. I zobacz, tam...
Nie!
<laughs>
<laughs>
Hmm, blisko było. O, w ogóle na fladze jest twoja ten, twoja Elka, jeżeli ty ją zdobędziesz.
No, szybko to załapałeś.
Nie widziałem tego wcześniej.
Nie, nie, nie helpuj mi w takim momencie. To jest bardzo zły moment na helpowanie.
Czekaj, bo i tak mamy skoczyć tam na dół, wiesz?
Ja się boję. O nie! Myślałam, że mnie przeskoczy. Nie mogłeś szybciej wchodzić do tej rury?
To by cię nie uratowało. Wow! What the f... Dobra, to nie było zbyt miłe. Nie było to coś, czego się spodziewałem. Patrz, lamimy dalej.
Może tym razem pójdzie nam odrobinę lepiej.
To jest praktycznie oszustwo.
Łudzę się.
W zauważyłem, że w każdym, w każdym odcinku musimy zginąć przynajmniej raz. Inaczej nie jest śmiesznie. Dobra, daj tym lemingom przejść.
Pograjmy w Residenta.
Ja myślę, że tam może coś być. <laughs> Tam nie ma gumba. Dobra, idziemy tam na dół. On cię nie przeskoczy.
Ja tam nie wskoczę. Wiedziałam.
Nie jest najlepiej.
Nie umiem.
Ha. Boże, zobacz, jakie to jest wredne miejsce. Zobacz, poczuj wredotę tego miejsca na własnych mięśniach. Fuck you! Nie! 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 Wskakuj do tej rury! Błagam! <laughs> O Chryste, czekaj na mnie, zaraz przyjdę.
Ale widziałeś, jak mi, jak mi pięknie poszło? Widziałeś to?
<laughs> Get me out of here!
Spadaj.
No weź! Jesteś moim bratem, Luigi, powinieneś mnie wspierać.
Nie!
<laughs>
Wiesz, że zostało mi jedno życie.
Pewnie dobrze, bo zaraz będziesz miała game overa w takim razie. Następnym razem ty dostajesz jak ten, jak zdobędziemy. A, bo zostało nam tylko trzynaście monetek do zebrania i będziesz miała dodatkowe życie. O, nie było. O. O.
Nie, nie goń mnie.
Uuu, widziałaś to? <laughs>
To nie było...
Dzięki, Luigi!
To nie było to, co chciałam osiągnąć, ale...
Tak sądzę. Dobra, mamy trzy, trzy monetki. Jeżeli nie chcemy stracić tego, to musimy... Jezus Maria, jaka ta gra jest wredna, patrz na to. What the hell? Nie, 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 weź zostań w bezpiecznym miejscu, żebym ja mógł się odżywić, co?
It's me.
Dobra, te, te, teraz ty próbujesz.
Zacnie. Świetnie! Jest życie! Nie zgiń! Spróbuj iść może dalej. Tylko uważaj, bo tam można łatwo spaść. <laughs> Mniej więcej tak.
No bo jak ja idę do przodu, to to za szybko tam potem biegnie.
<clears throat> Okej, a my tu po prostu nabieramy doświadczenia i to do tego. O Chryste. Druga przegrana.
Dobrze nam idzie. Dobrze nam idzie, bardzo.
Ale w ostatniej chwili dostałaś to swoje życie, które ci uratowało.
Znowu tutaj!
To czekaj, nie schodź. Ja zginę. Bo musimy i tak zdobyć tą monetkę jeszcze raz.
Znowu?
A jak? No to checkpoint jest to, co złapałaś i to było wcześniej. Dobrze, dobrze, to jest, to jest dobry pomysł. Wyrabiamy się. Jest nieźle.
To już jest trochę pamięciówka, co jest w sumie smutne trochę.
Czemu smutne? W niektóre platformówki gra się tylko na pamięć. W niektóre gry, które nie są platformówkami, też gra się tylko na pamięć.
Możesz przestać, dziękuję. Nie!
O ty! Wow! A to, to już było pro, pro, pro akcja. Dobra, idziemy do przodu, bo tu będziesz musiała w takim razie ty załatwić tych wszystkich cieniasów.
Czekaj, ja się zaraz zabiję, wiesz o tym.
<laughs> Zaraz ja się zabiję, jak będę myślał o dwóch rzeczach naraz. Dobrze. Dobra.
Strzelam, strzelam!
Zastrzel ich! Jak wtedy, kiedy byłaś Pierce.
<laughs> Piersa mi w to nie mieszaj.
<laughs> Idziemy?
Bo ja nie wiem, czy już muszę.
Jest nieźle. Jestem ciekaw, co jest w tym. Czekaj, bo ja tego nie zniszczę, jak na to się stanę. A, życie. Fajnie. <laughs> Czas nam się kończy. Grając od checkpointa doszliśmy do momentu, w którym kończy nam się czas. Świetnie.
Czyli co, teraz musimy się śpieszyć, tak?
Uhu. Tak. Dobrze. Jest świetnie.
Teraz ja jestem duża, a nie ty.
No.
I co teraz?
Teraz zamek, moment, na który czekaliśmy cały, cały czas. Chyba że idziemy sklirować tą planszę u góry jeszcze.
Ja się trochę boję.
Proponuję ją zostawić na specjalny odcinek. Bo nie wiem, nie wiem ile już mamy czasu, więc zróbmy zamek. Zamek i tak zajmie nam pewnie jakieś kolejne dwadzieścia minut przy naszym skillu.
No z osiemnaście minut już mamy nagranego materiału.
Ojej.
To będzie taki dłuższy odcinek.
Ups!
Świąteczny.
Ja już, ja już wiem, co tu, ja już wiem, co tu się będzie działo.
Z okazji walentynek. Walentynki! Idź kupić plastikowe serce.
E, mogę pluszowe? Osobiście wolę pluszowe. Nie!
Pluszowe. Co chcesz? Przecież i tak jesteś super Luigi.
No, już nie.
Już nie jesteś nikim.
Dupka mi spłonęła i nie żyje. To było moje ostatnie życie.
Nie możesz zabrać ode mnie?
Ale... Jak mam zabrać od ciebie?
No nie wiem, w kontrze się dało z tego co pamiętam.
<laughs>
A, to czekaj, ja zrobię takiego lekkiego speedruna, żeby jak najszybciej... A, no właśnie.
Lekki speedrun.
Zginąć albo dotrzeć do checkpointa chciałem powiedzieć, ale to...
Oj, wyrzuciło nas stąd.
Dobra, lecimy na... Czysto. O, patrz. Masz drugiego... To, to liczy za nas, nasze game overy. To takie miłe.
To jest smutne, bo tu liczy moje game overy.
<laughs> Ale tylko na razie i tylko dlatego, że oddajesz mi życie niepotrzebnie. Bo charytatywnie, tak.
Tak, charytatywnie oddaję ci życie, które przypadkiem mi zabierasz.
Zupełnie charytatywnie. Ja zupełnie charytatywnie ci je zabieram.
Kicham na to. Czaisz? Kicham.
Dobra, chodź, bo tutaj wylecą dwa. Słodko. <laughs> To nie jest twoja ulubiona plansza, prawda?
Nie! Nienawidzę jej. Boże, ja tak bardzo nie umiem w platformówki. Tak, wrzuć mnie jeszcze do tej lawy, czaisz?
O, zobacz, tam są jakieś bonusy u góry.
Nie!
Ehem.
Um, to ty może przejdź to, a ja się gdzieś pojawię później.
Dobrze idzie. Nie, tak, to by było niesprawiedliwe. Chodź po prostu za moją piękną osobą.
Nie! Nie!
<laughs> Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego to liczy twoje continue? <laughs> Przepraszam.
Chcesz mieć drugiego gracza, czy chcesz grać sam?
Chcę mieć drugiego gracza. Pojaw się, to dostaniesz od razu ten... dużego Luigiego. Hey me. Jest dobrze. No i mamy checkpoint. Świetnie, prawda?
Wow.
No. Czekaj, bo tutaj jest u góry drugi. Nie, wpychaj mnie na niego!
Sam skoczyłeś!
Ojej. Albo zrobiłem świństwo przez przypadek.
<laughs> Czekaj. Nie! Jada. O nie!
Możesz też skoczyć delikatnie, tylko lekko naciskając guziczek.
Jaki cwaniak.
No. Zrób dokładnie to, co ja zrobiłem.
Ja nie widziałam, co zrobiłeś, byłam zbyt zajęta umieraniem.
<laughs>
Luigi! O nie.
Wiesz, że tam jeszcze na górze na pewno coś jest nad nimi.
Mogę tam nie iść?
To stań tutaj przy samym brzegu, żebym mógł się od ciebie odbić. I ja tam wejdę. Przynajmniej spróbuję. Najwyżej zginę, ale tam może być moneta.
Żeby... No dzięki! Świetnie!
<laughs> Przepraszam.
Spadaj, ja nigdzie nie idę.
Przepraszam. O Chryste, biegnij. Tak się nie biega. Af! Cholera.
Nie!
<laughs> Ale to była po prostu wredota gry.
Było blisko.
Bardzo blisko. Ale myślę, że jeszcze może zero żyć.
O nie. Nie śmiej się ze mnie, błagam.
Okej. Nie zamierzam.
A mówiłam już, że nie umiem, że nie umiem w to grać.
No i właśnie się w tej chwili uczysz. To jest piękne. Widziałeś, jak dobrze nam poszło w tamtej pierwszej, poprzedniej planszy? Jaka była pamięciówka? To, to właśnie jest piękno platformówek. Blach, blach, moraliz- moralizująca gadka.
Wiesz co tutaj... Wiesz co tutaj jest jak dla mnie problemem?
Co?
<laughs> Problemem trochę jest...
Jest to, że cię wpycham pod te buldery, żebyś szła.
Aaaa! Problemem jest trochę to, że, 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 że tam są te takie trybiki.
Trybiki?
Trybiki, no.
A, te, te, te.
I one są w lawie.
Spróbuję zrobić coś głupiego. Ha.
Gracyzią.
A, mamy po pięć żyć teraz. Może iść dołem chyba jest łatwiej. Mimo wszystko. Dobra. I teraz jak weźmiemy to, to kółko, to trzeba będzie biec cały czas przed siebie. Cały czas biec.
Jeden.
Dwa. Cholera. Biec, ale też zbierać monety. Złap tą ostatnią, złap ją, złap ją. Jest okej, jest okej.
Nie lubię tej planszy.
Jest troszeczkę wredna.
I ona nie lubi mnie. Nie, nie, ja nie chcę. Ja już nie chcę w tą grę. Nie! Nie!
<laughs> Co się właśnie stało?
Ja nawet nie zdążyłam... Dziękuję!
Przepraszam. Ta plansza chyba faktycznie cię nie lubi. Może zostań w bańce, ja przejdę szybko te clockworki.
Mogę tym jakoś...
Bo to, co się tam działo, to już było trochę straszne.
To było po prostu pokazanie tego, że ta gra mnie nie lubi.
Może spróbuję pójść do tej rury na dole?
Nie, nigdzie nie idź.
Okej. To teraz będzie zabawnie. Bo generalnie co trzeba zrobić? Jak klikniemy to P, to monetki zamienią się w kamień. Trzeba będzie wskoczyć na, te, na to, co teraz jest monetkami, odbić się od ściany, złapać monetę i uciec. Zanim czas minie.
Wiesz, że mi to nie wyjdzie.
Wiesz, że możesz stanąć z tyłu i poczekać chwilkę. Dobra, podbij P.
Już?
No. No i klasa. Nie było tak trudno, prawda?
Możesz się nie odzywać w tej kwestii.
Weź.
Nie, ty to weź. Ty przynajmniej, ty przynajmniej z tego skorzystasz.
Bierz! Bierz, zaraz będzie boss. Zaraz będzie ciemno.
No, co?
<laughs> Ty możesz strzelać.
Wchodzę tam.
Dobra. Szukałem jeszcze jakichś bonusów ukrytych, bo czasami są, ale... Ale chyba nie to.
To będzie ciężkie, wiesz o tym.
Nie, bossowie tutaj są zazwyczaj prości, czyli przegramy. Czekaj, wiem. Współpraca! Ja będę go unikał, ty będziesz w niego strzelać.
<laughs> Dobra. Mogę strzelać, to umiem.
To się wszystko będzie ruszać na bank. Cześć, Kamek.
Ja już, ja, ja już przyciskam strzelanie cały czas.
O, tęcza. W Polsce nie miałbyś łatwo.
<laughs>
Teraz uwaga. Dobra, teraz... No właśnie, skorupa. <laughs> Co za tępak.
Nie! Jada!
Ajajajajaj. O, ale dobra, jest skorupą z powrotem.
Nie! Nie!
Go trzeba trafić.
Nie! Nie! Nie!
<laughs> Jest nieźle, nie martw się, kochanie. Jest dobrze? Dobra. Jeszcze tylko raz go trafić. Trafię cię, trafię cię.
Nie! On trafi mnie!
Nie! Fuck. Ah, goddammit. Ah, Jesus.
Lecę do ciebie!
Yes! Łap klucz, Luigi. Te klucze wyglądają totalnie jak te Big Key z, ze Zeldy.
<laughs>
Identycznie.
Patrz, udało mi się.
Myślisz, że tu jest nasza księżniczka? Czy nasza księżniczka jest
W innym zamku? Nie ma, mam nadzieję, że w tym zamku. Chociaż to nie wygląda jak zamek.
malutki Bowserek? Taki uroczy.
Ej, oddaj ją! No jest nasza!
No właśnie. Chcę ją zobaczyć w stroju pingwinka, który jej kupiłem.
Bałam się, że powiesz w stroju kąpielowym.
<laughs> Nie jesteśmy w Japonii.
Chociaż nie wiem, co mnie bardziej przeraża.
Myślisz, że strój pingwinka jest strojem kąpielowym tak naprawdę?
O nie.
Co nie? Piramidy, hełopsy.
<laughs> Hej, hopsy.
Banjo.
Banjo-Kazooie?
Totalnie. O, save. Dobra.
O, jak to się stało?
Skoro, skoro dotarliśmy już do save'a, to myślę, że nie ma quick save'ów, które robiliśmy.
Których tutaj nie ma? Aha, okej, dobrze. Nie ma quick save'ów.
To myślę, że to jest dobry moment, żeby, żeby się pożegnać i następnym razem to słyszałem, że robimy w ogóle cały świat naraz.
Się pożegnać? A, cały świat naraz. Świetnie.
Cały świat naraz w dwadzieścia minut.
Cudownie. Na pewno, na pewno mi to się uda.
Mhm. Taki challenge.
<laughs> A przepraszam bardzo, <laughs> robimy?
A tymczasem
Miałeś na myśli ty i twój jakiś nieistniejący kolega?
moi koledzy istnieją.
A, zapomniałam.
Tylko ty ich nie widzisz, nikt ich nie widzi. Dobra. No to pa pa pa.
Pa, pa, do następnego.
Do następnego.